Siemano mordeczki, z tej strony Tobi jeden Orka i w tym odcinku pokażę wam, jak za darmo mieć takie oto rzeczy, czyli ogon na przykład, peleryna, tarcza oraz możecie mieć darmowe skrzydła albo taki trójząb jak ja mam. No to zapraszam was do odcinka. Jak robicie, to wchodzicie na stronę dziewięć dziewięć Cape, aj, dziewięć dziewięć Cape, wchodzimy, pobieramy. Ja nie będę teraz tego pobierał, bo mam to już pobrane, ale wy tam to, to jest chwilę, nie? Jak będziecie mieli jakiś problem, no to macie tutaj wideo. Ja go nie będę oglądał, ale no tu jak korzystać macie też wywalone. No i co? Przechodzimy teraz do Discorda, a Discorda będziecie mieli podanego w opisie, więc wystarczy tylko kliknąć w opis, dołączyć do Discorda i będziecie już mieli wszystko. Jesteśmy już na Discordzie. No to mamy tutaj takie CapeBot. I tu mamy wszystko, znaczy tu mamy wszystko, na przykład register nick, no to rejestrujecie i swój nick dokładny, no potem wam tego. Macie Cape I D, no to a czekajcie, znajdę wam teraz cape'y. Eee, no to macie na przykład capes, nie? No to macie takie, o, macie też standard. O, ładne są, nie? No nie powiecie. Users, no to takie, no nie są jakieś nadzwyczajne, chociaż ładne. No i co, na przykład chcemy tą pelerynkę. No to dobra, mamy Capebot i na Capebocie, jeśli ja już wszystko wziąłem, no to bierzemy dolar, bierzemy Cape i I D to było chyba osiemdziesiąt jeden. No i nadamy sobie pelerynkę z I D osiemdziesiąt jeden, nie pamiętam dokładnie jaka to była. No i dobra, i przechodzimy teraz do Minecrafta. Żeby, żeby pokazała nam się pelerynka, musimy tylko e, mm, zrestartować Minecrafta. No i dobra, jeśli jesteśmy już w Minecrafcie, no to ja po prostu się pomyliłem <laughs> i mi przybrało taki kit. Ale dobra, a jeśli chcecie takie coś jak ja mam, na przykład ten ogon i ten trójząb, no to wpisujecie tylko e, kit free. A jeśli chcecie skrzydełka, no to wpisujecie e, dolar e, kit vertez. Wszystkie komendy będziecie mieli w opisie, jakie tam, ale też wszystkie komendy macie na e, dziewięć dziewięć Cape, więc no to tyle z tego oglądania. Cieszę się free pelerynkami, mindconami i różnymi innymi gadżetami. Więc yo, do następnego.